Wyciągając ręce z krzyża, przenika na wskroś historii bieg, która nie zna granic czasu, ogarnia przeszłość i ku temu, co nadejdzie, wyrywa się. Ona nosiła mnie w swym sercu, choć jeszcze nie nastał żaden mój dzień. Rozerwała pęta grzechu, który ku wiecznemu potępieniu chciał prowadzić mnie. Pozwoliła, że w ramiona Boga Ojca jako dziecko mogę wtulać się. Zrodziła dar sakramentów, co pewną drogą do raju wiodą mnie. Wpatruję się w Ciebie, o Jezu, słodki Zbawicielu mój. Dostrzegam samotność, ogołocenie, zdradę Judasza, konania ból. Ty nie cofnąłeś swej twarzy przed zniewagami i opluciem. W Ogrójcu i na Kalwarii zalanymi krwią oczami widziałeś